Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale SzyBricks. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie, ja robię demontaż zestawu 42025, samolot transportowy. Robiłem dzisiaj właściwie recenzję tego zestawu przed chwilą, no z godzinę, nie pamiętam już dokładnie ile, ale była na kanale. W tym zestawie zapomniałem wspomnieć, pierwszy raz pojawił się taki aks. To jest aks piątka, taki w tym kolorze, który ostatni raz mogliśmy spotkać w zestawach z 2017 czy tam 18 roku. Ten zestaw, przypominam, jest z 2014. A propos ciekawych elementów, tu mamy taki oto, nie wiem, wahacz, nie wiem jak to nazwać. Taki biały element. Dostajemy dwie sztuki tego elementu w tym zestawie. Zestaw oczywiście jest wyposażony w Power Functions. Ma aż 5 takich siłowników. Dobra, to ja zabieram się za dalszy demontaż i za chwilę do Was wracam. Aż 7 krzyżaków kulowych. No na pewno nie pamiętam dokładnie ile, ale chyba no sporo kardanów. Jeszcze sobie sprawdzę w instrukcji. Nie tak sporo. 3 kardany. No tutaj jeszcze jest, tylko muszę to wyszukać. No, kilka korb, ale to czego poszukuję. Taki ciekawy element. Kilka korb czarnych.
Tak jak to mówiłem w recenzji, bardzo dużo paneli. Na każdym panelu prawie jest naklejka. Mnóstwo belek. Nie mamy tu jakichś dużych ramek, które pojawiły się dopiero w późniejszych latach. Sorry, ale tu mam psa i pies będzie mi tu troszkę łaził. Tu mamy dwie ramki, tu widzicie, dwie ramki 5 na 7, ale one się nie liczą do tych dużych ramek. Dobra. A tu jeszcze, zapomniałem w recenzji, tu jest zamieniony tile. Oryginal jest jeden czarny i jeden biały z tą naklejką. Czy to nadruk jest? Chyba nadruk. A plus za to, że to jest nadruk. Chyba raczej to jest nadruk. I ten klocek, on jest zamieniony. Oryginalnie powinny być dwa czarne tile. Dobra, i jak coś będzie ciekawego, to oczywiście do Was wracam. A, i zapomniałem wspomnieć, że tutaj buduję model B, model alternatywny. To będzie taka łódka. Dobra. I posegregowałem już wszystkie klocki od tego zestawu. Tu jak widzicie są trzy pojemniczki, do których włożyłem piny, aby się nie pogubiły. Dobra, zabieram się za składanie. A w sumie to pa.